Cześć, w tym odcinku opowiem o tym, co sądzę na temat rad, które inni poligloci dają w internecie. Ostatnio obejrzałem kilka dość popularnych wykładów na kanale TEDx, które dotyczyły właśnie nauki języków obcych. I tam różni poligloci wypowiadali się na ten temat, dawali różne rady, jak uczyć się języków obcych. I w tym odcinku wybrałem pięć takich dość popularnych wykładów i opowiem Ci o tym, co sądzę na ten temat i jakie główne wnioski płyną z tych wykładów. Pierwsze nagranie ma tytuł How to Learn Any Language in Six Months. Ma ono już trzydzieści cztery miliony wyświetleń w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, czyli bardzo, bardzo dużo. I ogólnie zgadzam się z wieloma rzeczami, o których jest mowa w tym wykładzie, natomiast już w samym tytule widzę pewien problem. Zakładam, że oczywiście miał to być clickbait, ale może nie do końca, bo to też powtarza się w treści tego wykładu. Ja osobiście bardzo nie lubię, kiedy ktoś mówi, że możesz nauczyć się jakiegoś języka w trzy miesiące, w sześć miesięcy, w cztery tygodnie i tak dalej, bo to jest bardzo trudno zmierzyć i nauka języka tak naprawdę nigdy się nie kończy i nie da się tego zmierzyć w jakiś obiektywny sposób. Można na przykład powiedzieć, że da się schudnąć dziesięć kilogramów w sześć miesięcy, albo da się przygotować do maratonu, żeby przebiec go w określonym czasie, bo to można łatwo zmierzyć. Albo schudłeś te dziesięć kilogramów, albo nie, albo przebiegłeś maraton, albo nie. A w przypadku języków jest całkowicie inaczej, bo ta granica jest bardzo płynna i no, w jaki sposób zmierzymy to po tych sześciu miesiącach, czy ktoś nauczył się tego języka, czy nie. Trudno jest wyznaczyć ten moment i tutaj nie ma żadnej konkretnej granicy, nie jest to w żaden sposób mierzalne, dlatego ja bardzo nie lubię, kiedy ktoś mówi, że można nauczyć się jakiegoś języka w jakimś określonym czasie, bo nie wiadomo tak naprawdę, co to znaczy nauczyć się jakiegoś języka. Kolejna rzecz, o której jest mowa w tym wykładzie, to to, że no, nie potrzebujesz talentu, żeby nauczyć się języka. To jest takie dość oczywiste stwierdzenie, bo jeszcze nie słyszałem, żeby jakikolwiek poliglota powiedział, że rzeczywiście ten talent jest potrzebny. Tak mówią tylko osoby, które które nie osiągnęły nic spektakularnego w nauce języków. Natomiast poligloci nigdy nie twierdzą, że do nauki języków potrzebny jest talent. Z wykładu możemy dowiedzieć się też, że sama imersja, czyli samo zanurzenie w języku i w odpowiednim środowisku nie działa. Na przykład sama przeprowadzka do innego kraju, gdzie mówi się w tym języku, nie zadziała i z tym się zgadzam. Oczywiście to może być takim dopalaczem, jeżeli naprawdę zależy Ci na tym, żeby nauczyć się tego języka i przeprowadzisz się do innego kraju i rzeczywiście będziesz robić wszystko, żeby nauczyć się tego języka, to wtedy będzie Ci trochę łatwiej. Natomiast samo w sobie to nie zadziała, jeżeli nauka języka nie jest Twoim celem. Kolejna ważna rzecz, z którą się zgadzam, to to, że powinniśmy używać języka jako narzędzia, które służy do załatwiania konkretnych, ważnych dla nas spraw. To jest oczywiście prawda, bo wtedy motywacja do nauki przychodzi w naturalny sposób. Jeżeli musisz uczyć się języka, żeby rozwiązać jakieś zadanie w podręczniku, no to jest to dość oczywiste, że nie będziesz mieć wielkiej motywacji do nauki, bo nie jest to dla ciebie ważne. Ale jeżeli musisz nauczyć się jakiegoś języka, żeby zrealizować jakiś ważny dla ciebie cel w prawdziwym życiu, no to sytuacja jest zupełnie inna. Na przykład, kiedy musisz zaprezentować znajomość języka na rozmowie o pracę albo kupić bilet na pociąg, kiedy podróżujesz za granicą, wtedy to jest konkretna, przydatna umiejętność. Wtedy język jest rzeczywiście praktycznym narzędziem. Kolejna porada dotyczy unikania perfekcjonizmu, z tym też się oczywiście zgadzam. Dla niektórych osób to może być oczywiście trudne, ale warto dążyć do tego, żeby nie być perfekcjonistą, bo wtedy będziemy frustrować się, że nie rozumiemy wszystkiego i albo że popełniamy jakieś błędy, wtedy będziemy mieć gorsze samopoczucie i będziemy się przez to uczyć wolniej. Jeśli chodzi o naukę słownictwa w języku obcym, to jedna z porad zawartych w tym wykładzie polega na tym, żeby nie kojarzyć słów z języka obcego ze słowami w naszym języku ojczystym, tylko z tym, co one rzeczywiście oznaczają. To jest też coś, o czym często mówię. Czyli nie tworzymy par słów na zasadzie, no to był akurat podany przykład fire, huo, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, to jest ogień po chińsku, tylko zamiast kojarzyć słowo huo ze słowem fire czy ogień, powinniśmy na przykład wyobrazić sobie ogień albo skorzystać z jakiejś grafiki przedstawiającej ogień, jeżeli na przykład tworzymy fiszki na komputerze. Kolejny wykład to The Secrets of Learning a New Language. Tutaj jest mowa o tym, że bycie poliglotą i uczenie się wielu języków opiera się na czterech głównych filarach. Pierwszym z nich jest radość czy czerpanie przyjemności z nauki i to jest to, co łączy wszystkich poliglotów, ale dla każdego czerpanie tej radości i przyjemności z nauki może oznaczać coś trochę innego. Drugi element to stosowanie odpowiednich metod nauki. Taką metodą mogą być na przykład fiszki do nauki słownictwa. Trzeci element to system, czyli tak naprawdę chodzi tutaj o nawyki i o plan nauki, czyli na przykład to, że codziennie w drodze do pracy albo do szkoły słuchamy podcastu do nauki języka. Jeżeli siadamy na kiblu, to przeglądamy fiszki w telefonie i tak dalej.
Panie Ferdku, kończ pan, bo mnie się też chce.
Chodzi o to, żeby nie znajdować specjalnie czasu na naukę języka, tylko żeby ta nauka stała się naturalną częścią języka. Myślę, że nie musisz specjalnie znajdować czasu na to, żeby zjeść rano śniadanie i tak samo nie powinieneś specjalnie szukać czasu na to, żeby pouczyć się języka, bo to powinno być po prostu naturalną częścią twojego życia. I ostatni element to cierpliwość, bo nauka języka, nawet jeżeli korzystamy z najskuteczniejszych metod, po prostu jest procesem, który zajmuje dość dużo czasu i trzeba się z tym pogodzić, bo póki co nie ma żadnych magicznych metod, które sprawią, że język obcy w jakiś cudowny sposób wejdzie nam do głowy w bardzo krótkim czasie. Dlatego trzeba nauczyć się cieszyć z nawet jak najmniejszych sukcesów, żeby wytrwać w tym całym procesie. Ten wykład jest dość ogólny, no ale trudno się z tym nie zgodzić. Trzeci wykład ma tytuł Learning a Language, Speak It Like You're Playing a Video Game. I tutaj główne Przesłanie dotyczy tego, że to, jak dobrze komunikujemy się w języku obcym, nie zależy od tego, ile wiemy, jak dużo wiedzy zgromadziliśmy, ile słów znamy, tylko raczej zależy to od naszego podejścia. I w tym wykładzie możemy usłyszeć taką prostą anegdotę, która to dobrze ilustruje, która jest chyba oparta na prawdziwych wydarzeniach. Ta pani, która to opowiada, mówi, że mieszkała w Malezji i kiedyś poszła do, do apteki, żeby kupić sobie suplement diety omega trzy i nie znała lokalnego języka, porozumiewała się po angielsku i nie wiedziała dokładnie, który suplement wybrać. I na początku rozmawiała z jedną ekspedientką i ona mówiła bardzo dobrze po angielsku, na bardzo wysokim poziomie, używała bardzo wielu słów, mówiła bardzo dużo, ale nie potrafiła tego jasno wytłumaczyć i tak naprawdę nie miało to żadnej wartości i ona w niczym nie pomogła. I później podeszła do innej ekspedientki, która mówiła bardzo prostym, wręcz prymitywnym angielskim i wytłumaczyła to w bardzo prosty sposób, mimo że jej zasób słownictwa był dużo, dużo gorszy. Więc wniosek z tego jest taki, że to niepoprawność czy bogate słownictwo decydują o jakości komunikacji w języku obcym, tylko bardzo duże znaczenie ma również nasze nastawienie. I żeby to zilustrować, pada tutaj przykład języka angielskiego, który może jest dość skrajny, ale na pewno bardzo obrazowy, bo często zakładamy, że naturalne jest to, że native speaker angielskiego mówi po angielsku, a nienaturalne, nietypowe jest to, że po angielsku mówi ktoś, dla kogo ten język jest językiem obcym. Tymczasem jest zupełnie odwrotnie, bo w dziewięćdziesięciu sześciu procentach rozmów prowadzonych na świecie po angielsku uczestniczą osoby, dla których angielski nie jest językiem ojczystym. Nie wiem, jak to zostało dokładnie wyliczone, ale taka liczba pada w tej prezentacji. I na pewno jest to przykład, który, no tak jak powiedziałem wcześniej, jest być może dość skrajny, ale na pewno jest bardzo obrazowy. I na koniec jest jeszcze mowa o tym, że nauczyciele zazwyczaj oceniają nas pod kątem poprawności, a nie na podstawie tego, czy jesteśmy w stanie jasno się komunikować w języku obcym i osiągać te cele, na których nam zależy przy pomocy języka obcego. No to jest też oczywiście coś, z czym się zgadzam. Czwarty wykład to Hacking Language Learning. Tutaj na początku jest mowa o tym, że przeprowadzka za granicę nie jest magicznym sposobem na naukę języka obcego. No i z tym się oczywiście zgadzam, jeżeli nauka języka obcego nie jest dla nas priorytetem, jeżeli nie jesteśmy zmotywowani do nauki, to samo przebywanie w obcym kraju niewiele nam da. I w tym wykładzie możemy zobaczyć różne filmiki z internetu, na których poligloci mówią w bardzo wielu językach. Ja osobiście jestem bardzo sceptyczny, kiedy widzę coś takiego, bo no, skąd wiadomo, czy te osoby tego po prostu nie czytają. Dla mnie to nie jest żaden dowód na to, że ktoś rzeczywiście mówi w kilkunastu językach. To nie jest żaden dowód. Jedyną sensowną weryfikacją jest rozmowa z native speakerem, najlepiej na żywo, a takie nagrania to no, jest to bardzo wątpliwe. Z tego wystąpienia możemy się dowiedzieć, że głównym problemem w nauce języków jest zła motywacja, bo najczęściej uczymy się języków obcych dlatego, że chcemy albo musimy zdać jakiś egzamin, chcemy znaleźć lepszą pracę albo chcemy zaimponować innym ludziom. A motywacja prawdziwych poliglotów jest zupełnie inna, bo jest związana z fascynacją jakimś krajem, jego kulturą, chęcią nawiązywania relacji z innymi ludźmi i z tym się zgadzam. Następnie możemy usłyszeć o pięciu czynnikach, które sprawiają, że ludzie nie uczą się języków obcych tak szybko, jak powinni. Pierwszy z nich to brak talentu i to działa na zasadzie samospełniającej się przepowiedni. No, na temat talentu już wielokrotnie wypowiadałem się na tym kanale i oczywiście zgadzam się z tym, że żaden talent nie jest potrzebny. Druga rzecz to wiek, bo wiele osób zakłada, że w pewnym wieku już nie da się nauczyć języka obcego albo będzie to dużo trudniejsze, co jest oczywiście nieprawdą. Trzeci element to zasłanianie się brakiem możliwości podróżowania, ale oczywiście przebywanie w innym kraju nie jest konieczne do tego, żeby nauczyć się języka obcego. Jeżeli z jakiegoś powodu nie możesz udać się do tego kraju, w którym mówi się w języku, który Cię interesuje, to możesz to zastąpić na różne sposoby, możesz korzystać z zasobów internetu.
Czwarty element to to, że nie wiemy, jak uczyć się słów w języku obcym, nie potrafimy ich zapamiętywać. I tutaj jest mowa o listach słówek takich dwujęzycznych, które słabo działają, z tym się oczywiście zgadzam. Niewiele osób powtarza nowe słownictwo kilka razy, to też jest oczywiście częsty problem. I ostatni element to to, że obawiamy się często oceny native speakerów i wydaje nam się często, że kiedy coś powiemy w języku obcym do native speakera, to się skompromitujemy i on będzie się z nas śmiał, a to jest tylko nasze wyobrażenie, a w prawdziwym życiu jest często dokładnie odwrotnie i to też mogę potwierdzić, zwłaszcza jeżeli uczymy się jakiegoś nietypowego, egzotycznego języka, ale myślę, że to dotyczy tak naprawdę każdego języka w mniejszym lub większym stopniu. Kiedy będziemy próbowali rozmawiać z native speakerem w jego języku, to on nie będzie się z nas śmiał, tylko w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków to doceni i na pewno będzie pod wrażeniem. Ostatnie wystąpienie dotyczy tego, jak mówić jak native speaker. W tym wystąpieniu pan Mark Green namawia nas do tego, żeby dążyć do wyeliminowania albo do maksymalnego ograniczenia obcego akcentu w języku obcym, bo wtedy native speakerzy tego języka będą nas lepiej postrzegać. Częściowo się z tym zgadzam, ale nie do końca, bo zastanawiam się, jaka motywacja stoi za takim podejściem. Oczywiście w kontekście wymowy warto dążyć do tego, żeby ona była jak najlepsza, warto ją doskonalić, ale nie zgadzam się z tym, że naszym celem powinno być to, żeby mówić jak native speaker, bo po pierwsze jest to prawie niemożliwe do osiągnięcia dla zdecydowanej większości osób, a po drugie, no tak naprawdę co nam to daje? Chcemy, czy my chcemy ukryć swoją prawdziwą tożsamość, swoją narodowość? Nie wiem za bardzo, co konkretnie miałoby nam to dać. Myślę, że w większości przypadków, nawet jeżeli będziemy porozumiewać się w jakimś języku obcym na bardzo, bardzo wysokim poziomie, zbliżonym do native speakera, to ci prawdziwi native speakerzy i tak zorientują się, że dla nas ten język jest językiem obcym. Jeżeli nie zdradzi nas sam język, to może nas zdradzić to, jak się nazywamy albo jak wyglądamy. Myślę, że to, że przejdziemy z poziomu, na którym mówimy w języku obcym z bardzo, bardzo dobrą wymową, na poziom native speakera, tak naprawdę nie niesie ze sobą wielu korzyści. I to w wielu sytuacjach nie robi żadnej różnicy. Żeby ci to lepiej zobrazować, możemy wyobrazić sobie taką typową sytuację. Załóżmy, że Znasz język hiszpański, jesteś w Hiszpanii na wakacjach i chcesz kupić bilet na pociąg na stacji kolejowej. To jest zazwyczaj bardzo prosta i krótka rozmowa i tak naprawdę co to zmieni, że ty będziesz mówić idealnie po hiszpańsku jak native speaker, czy będziesz mówić na tyle dobrze, że każdy cię zrozumie. I tak swój cel osiągniesz. I okej, twój hiszpański może być na tyle dobry, że ten sprzedawca biletu weźmie cię za native speakera, ale tak naprawdę co cię to obchodzi, co pomyśli sobie jakiś obcy człowiek, którego już pewnie nigdy nie zobaczysz, czy on weźmie cię za native speakera, czy nie. Jeżeli kupiłeś ten bilet i załatwiłeś to, co miałeś załatwić, no to nie robi to tak naprawdę żadnej różnicy. A jeżeli mówimy o jakichś bliższych relacjach, jakichś przyjaźniach czy znajomych z pracy, no to tutaj już nie wystarczy powiedzieć dwa, trzy zdania. I myślę, że nawet w trakcie takiej krótkiej rozmowy z native speakerem on w prawie każdym przypadku zorientuje się, że my nie jesteśmy native speakerami, bo zawsze coś nas zdradzi, więc yy, nie rozumiem za bardzo, yy, co ma na celu takie podejście, żeby za wszelką cenę dążyć do tego, żeby mówić idealnie jak native speaker. Kolejna porada, którą możemy usłyszeć z tego wystąpienia, to to, żeby uczyć się również języka potocznego. Z tym się zgadzam, bo często język nauczany w szkołach nie jest tym językiem, którego używa się na co dzień. Jest on często zbyt formalny i warto też uczyć się języka bardziej potocznego i to jest na pewno dobra rada. To już wszystko, co przygotowałem w tym odcinku. Daj znać w komentarzu, co sądzisz na ten temat. Myślę, że w niedalekiej przyszłości prawdopodobnie pojawi się drugi odcinek z tej serii i znowu wybiorę pięć jakichś wystąpień dotyczących nauki języków. Na koniec przypominam, że warto subskrybować ten kanał, jeżeli uczysz się jakiegokolwiek języka obcego, bo znajdziesz tutaj wiele wartościowych porad. I do zobaczenia w kolejnym odcinku już za tydzień.